Pchają się ci aktorzy, jak nie wiadomo co. Co by było z Afryką, gdyby nie było tutaj misji i wsparcia zewnętrznego? Jak to mówi stare podlaskie porzekadło w kierownika stronach, co cię nie zabije, to cię psy. Witam Państwa bardzo serdecznie w nowej serii Gambia z Jak to daleko, pomimo że jeszcze jesteśmy w Senegalu. Moi drodzy, jak wiecie, bardzo często na kanale Jak to daleko, na kanale podróżniczym, na kanale podróżniczo-przygodowym zaczynamy nowe serie, będąc jeszcze w poprzednich krajach. Witam Mordula. Pchają się ci aktorzy, jak nie wiadomo co. Słuchajcie, zaczynamy nową Gambię, nową serię. Salam alejkum. No dawaj mordo, no, zbijaj żółwia. Kurde, co to ten. Zaczynamy nową tą. Nie, nie ma żółwia, nie ma w ogóle tego etatu na tym, na filmie. Zaczynamy nową serię, moi drodzy. Więc zapraszam w drogę. Jedziemy do Gambii, jedziemy odwiedzić Elę. Myślę, że niektórzy z Was mogą znać Elę z poprzedniej serii z Gambii, bo jadę do Gambii drugi raz. Więc tak, jedziemy zobaczyć, co u Eli. Nie pamiętam, kiedy u Eli byłem, czy 2 lata temu, czy półtorej roku temu, ale coś takiego. Chyba z 2 lata temu, moi drodzy. Bonjour, ça va?
Tobie.
Aha. Bonjour. Witam. No więc jedziemy. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę, komentarz i rzecz jasna podać odcinek dalej. My wracamy do tak zwanej gry. Łapeczka, komentarz. Je m'appelle Thomas. Thomas. Ja ogólnie chyba zmieniam w Afryce swoje imię z Tomasz na... Zmieniłem na początku na Tomas, ale teraz to będę Toma. No bo trochę im ciężko Tomas zapamiętać, wiecie? A co ja będę im utrudniał? Mogę być Toma. Wszyscy do mnie mówią Toma. <laughs> Czekajcie, bo się wywalę. W gówno wlazłem z sandałem i ktoś może się zastanawiać, kierowniku, czy to częsty proceder, że sandał ląduje w takiej konsystencji. Powiem szczerze, że niestety tak. Tutaj gówno jest na prawo i na lewo. Pozdrawiam wszystkich, których to razi. Jednak powtórzę to głośno i wyraźnie. Po raz setny. Wszystko, co ludzkie, nie jest nam obce. <laughs> Ale wy się ze mną macie, co? No ale dobrze, jedziemy, jedziemy. Stopa łapiemy, a nie się obijacie. Tam autostopowicze. Czekaj, ciężarówkę tej nie łapiemy, bo to będzie po prostu długa podróż. 186 km.
186 km do zrobienia dzisiaj. To dużo i niedużo. Na warunki afrykańskie to jest dużo. Dobra, łapię stopa. Pamiętajcie, moi drodzy, żeby nadrobić ten odcinek ze Szczepanem, który jest tutaj już prawie 18 lat. Mordo, autobusem takim nie będziemy jechać jak szproty w konserwie. Nadróbcie to, bo ta jego praca misyjna, ale fakt, jak ona wygląda na wioskach, na prowincjach, niesamowite. Ja powiem wam, że jak robiłem ten materiał z nim, to bania, bania rozbita. Dawno, przez tyle lat, ja przecież podróżuję od 2013 roku i naprawdę to jest niebywałe. To jest niebywałe. Mamy to? A nie, to próg zwalniający, to nie będę biegał. Ale to jest niebywałe, jak to wygląda od środka. Nadróbcie. Mordula, toż ty taksówka jesteś. Ja ci na razie bardzo dziękuję. Toż ja mam do przejechania 30 km. To taksówka to jest ostateczność. Jak to mówi stare podlaskie porzekadło w kierownika stronach, co cię nie zabije, to cię psychicznie wymęczy. Ale oregano, olej z oregano, poczytajcie, moi drodzy. Znachor Jakimiuk załaduje 3 tapsy. Mordo, bo wyleci mi wszystko. 3. Mamo to. Afryka nie straszna. Ingles, Ingles. Brak angielskiego, ale najważniejsze, że jedziemy 30 km dalej, więc to się uliczy w podróży. Tu z chłopakami, tu koleżka sobie jakimś gwoździem głowę czesze.
سفرتنا فيه الجبال هجر فيها الحجيرة.
W Senegalu nie ma, że tankujesz sam, tylko musisz patrzeć, czy dobrze natankował, w sensie ktoś ci tankuje, koleżka ci tankuje, ale najlepiej obserwować, czy dobrze zatankował, czy załóżmy nie oszukał o 1000, bo tak też może być, jak nie zwrócisz uwagi.
Abukata.
Jesteście? Jesteście? Czy was nie? W ogóle zniknęliście. Wysiedliśmy. Tutaj chłopaki, salam alejkum. No, bonjour. Chłopaki, moje wsparcie. Jesteśmy, słuchajcie. To jest Fatik.
No, a powiem wam tak. Jechaliśmy 30 parę kilometrów naprawdę długo, bo półtorej godziny. Takie korki, bo tutaj ciężarówki idą na Mali. Mali oczywiście nie ma dostępu do, wiecie, do linii brzegowej, więc wszystko musi lądem dowieść do tych kontenerowców, do tych statków, które idą później w różne części Afryki i świata. Ale pomijając, tak siedząc w tym samochodzie, to ja sobie tak rozkminiałem. Rozkminiałem sobie na temat misjonarzy i misjonarek, księży tutaj w Afryce, ich działań misyjnych. I wiecie, co do mnie doszło? Takie pytanie. Co by było z Afryką, gdyby nie było tutaj misji i wsparcia zewnętrznego różnych programów dożywiania, tworzenia dróg, jakichś takich bajerów, w sensie, że świat by nie pompował pieniędzy w Afrykę. Co by się zdarzyło? No i tak, po pierwsze, populacja Afryki nie byłaby tak duża, bo naturalnie, o kurde, sorry, naturalnie po prostu natura by zminimalizowała populację. Po drugie, Afryka, mówię tak generalnie, Afryka byłaby znacząco dalej w tyle niż jest aktualnie, no bo misjonarze to nie tylko wsparcie finansowe i duchowe, ale również wsparcie bardzo często medyczne i edukacyjne. Tam, gdzie misje, tam przychodnie, szpitale, tam, moi drodzy, szkoły, przedszkola. Więc kurczę, się wystraszyłem, że to czarina biegnie. Czaicie? Jezu, jak mi serce zadrżało. No bo przeważnie jak ta czarina napierdziela, no to przeważnie do ataku bierze. Mercedes najwyższej klasy. Zdrowa bryka, czysta bryka, ładna bryka. To jest nasza droga na pas. No, ciekaw jestem, co wy myślicie na temat tego, co powiedziałem do tej pory. To jest ciekawe, co by się wydarzyło, w sensie, wiecie, to można tylko porozważać tak filozoficznie na zasadzie, co by było gdyby, ale faktem jest, że populacja krajów afrykańskich w ostatnich dwóch dekadach, czyli 20 lat, wystrzeliła, ale tak wystrzeliła, że aż ciężko w ogóle uwierzyć. I ja będąc w niektórych krajach, bo ja nie zwiedziłem wszystkich krajów Afryki, których jest 54, jak dobrze pamiętam, ale będąc w większości, to powiem wam, że to przeludnienie To po prostu uderza po oczach jak nie wiadomo co. Strasznie. W sensie tych ludzi jest tak dużo, a ja jestem człowiekiem, który najzwyczajniej w świecie lubi... Czekajcie, bo tutaj, o Jezu, znowu żandarmeria jakaś wojskowa tego, szmery bajery, policja. Dobra, ale dokończę wątek. Bo jestem człowiekiem, który lubi się totalnie odciąć czasami, żeby nikogo nie było. Żeby nikt nic nie gadał, żeby była wszechobecna cisza. Tutaj na przykład w Afryce nie ma wszechobecnej ciszy. Jak byłem tam na parafii u Szczepana, to tam cały czas coś się dzieje. Tu ktoś wchodzi, ktoś wychodzi, tutaj ktoś woła ojca, tutaj tego, to, tamto, ktoś się bije, ktoś cały czas, wiecie, to cały czas żyje. Tam nie ma w ogóle takiego... No trzeba by było chyba pójść do pokoju i się zamknąć na klucz i nikomu nie otwierać. Ale faktycznie ludzi dużo. Za dużo. W sensie tu się dzieje. A jak jestem w podróży, wiecie, miesiąc, dwa, to już mi bania w ogóle wysiada, bo tych ludzi wokół mnie jest tak dużo, że ja czasami po prostu już psychicznie nie wyrabiam. To tyle miałem do powiedzenia, a my idziemy dalej. Jaszczureczka jaka ładna. Żółta, niebieska, zielona, trochę i czarna. Kto mi powie z widzów, co to jest za gatunek? Aha. I się schowała. Jak ci się w trasie chce skorzystać z toalety, widzisz meczet, no to trzeba ładować do meczetu, bo przy meczecie zawsze jest możliwość skorzystania z toalety. Dlaczego? Ponieważ przed każdą modlitwą trzeba się umyć, w sensie konkretne partie ciała umyć. Tylko gdzie tu będzie toaleta? Tu wejście, ogólnie można pospać sobie. Tu jest toaleta. Więc na spokojnie. Żebym kogoś nie zaskoczył, co? No tak, no nie ma tutaj, powiedziałbym, że tak powiem, luksusów, ale jest okej. Samba, my friend, salam alejkum.
Aleykum salaam.
Koleżka mój tutaj. I jedziemy w moją...
Nous sommes des Baye Fall, hein. Nous sommes des Baye Fall.
<laughs> Po francusku. Jest. Voyage, voyage. Lecimy sobie tutaj z kolegą. Bariera językowa ogromna, ale to nie przeszkadza. Uśmiech i do przodu. Tutaj teraz macie przykład pory deszczowej, a dosłownie za chwilę czerwiec, lipiec, sierpień. Tutaj będzie full wody. Full wody. Patyki od prosa.
رغم المعاناة والمحن، رغم الشقا وسط النواح والبكا والدمع سايلة، أصوات قوية تنادي بالعدالة.
Na horyzoncie jedzenie. Rozlewiska rzeczne, mokradła, moczary, lasy namorzynowe, poniekąd tam trochę dalej, proszę tutaj. Jedzonko jest, ryby są. Ciekawe jest to, że teraz będziemy wjeżdżać, zobaczcie na jaki most nowoczesny. W ostatnich latach zbudowany. Opłata jakieś 12 zł będzie za przejechanie mostu. Infrastruktura tutaj idzie do przodu, bo znaleziono, odkryto złoża, moi drodzy, ropy i gazu w Senegalu. O. Więc kraj będzie się rozwijać. W kooperacji z Mauretanią, żeby była jasność. Cenę przestrzeliłem, bo cena to mniej więcej 9 zł do 10.
شوقنا يزيد في الشتات وبالنا فيك يا بلاد، حلمنا يزيد بالسلام ملينا منه الدواس، أجيالك فيها الأمل تبنيك جديد يا وطن، يشرك فجر الخلاص ونزرع بذرة جمال.
Co to dzisiaj tyle narodu? U nas silnik zaraz wybuchnie, ale ile narodu? Co oni tutaj robią? Ty, targ chyba musi być, bo innego tego wytłumaczenia nie ma. Targowisko, Luma. Kurde. Jakie kolorowe, jakie wystrojone dziewczyny. Spójrzcie na te piękne baobaby. Cudo. Nie wiem, czy w ogóle mnie słychać, tak silnik warkocze tam, ale niesamowite i zarazem wielkie niebezpieczeństwo, bo stary baobab, on jest w środku pusty i w każdej chwili silny poryw wiatru może go przewalić na drogę.
ما ملينا يا غلابة يا غلابة صبروا، صوت أطفال يتأنوا بعيد، لا ريحة عيش لا كسرة كمان، صوت أطفال يتأنوا بعيد، لا ريحة عيش لا كسرة كمان، حال الغلابة يغلب صبره. نغم خدوج تغني ليهم، نغم خدوج تغني ليهم، تترجى القمرة ترجع بوهم، تترجى القمرة ترجع بوهم، تقش الدمعة وتنوم فيهم.
Coś tu się coś się popsuło. Kurczę, my jedziemy już tak długo. Końca nie widać. Im głębiej w las, tym gorzej.
ወለዶ ዓሊፋ ንሰማ ዓዛኣን መርሓባ ሰላማ ናፊቐ ሰላም መርሓባ ሰላማ ናፊቐ ሰላም ኣሳይ ኣሳይ።
Tutaj macie przykład, jak funkcjonuje śmietnisko wokół wiosek. Ludzie przywożą do jednego miejsca, a później palą. Co z oczu, to z serca, ale nie z nosa. Takie jest życie, a zwierzęta gospodarcze jedzą plastik. Kolega pojechał, o tam już pojechał. Ja już nie dałem rady, słuchajcie. Tak tam w silniku sprzęgło, czy to nie wiem, co to tam szło. Już tak tam, już mi głowę rozwalało, że to już było nie do zniesienia. Kawałek podjechałem, ale zaraz będę szukać kolejnego transportu na południe. O nieźle, nieźle, ale się zmęczyłem. Powiem wam, że no, droga nie rozpieszcza. Nie wiem, czy jedliście coś takiego jak masło orzechowe z orzechów ziemnych z dodatkiem kakao. Jejku, jakie to jest dobre. Przepyszne. Zaraz tutaj sobie trochę zjem, bo to energetyczne i takie no smaczne. I tanie, bo to kosztowało 4 zł. I powiem wam, że łapię dalej. Czekajcie, bo pokrywka mi upadnie i będzie lipa. Jak upadnie, no to już nie ma co zbierać. Spokój, nie ruszaj się. Smakowite to jest. Tutaj nie robią masła orzechowego, bo za dużo roboty.
Leniuchy. Pytanie zasadnicze, czy uwać pana złapiemy, bo dwóch w kabinie, to w sumie jeszcze wejdzie czterech. Oj, sorry. Ale mordule nie ten, nie udało się. Osło, osło. Po wzroku. Dawaj, o, tutaj jest z dziewczynami. Salam alejkum. O, z dziewczynami, nie wiesz. Okej, okej. O, trzeba się za tysiaka na granicę. Ale jaja. Gdzie ja wylądowałem? Czemu ja do przodu nie usiadłem? Obok morduli. Czemu ja od tyłu idę do przodu? I'm coming. It's okay. Mordula nie pozwolił mi usiąść z przodu, bo wynegocjowałem niższą cenę, więc pewnie się wkurzył. Takie to jest życie, no, w podróży. Ale dobrze i tutaj. Z tym transportem tutaj to normalnie można ogłuchnąć. A żeby nie mikrofon, to myślę, żebyście nic nie słyszeli. Ale przyznam też szczerze, że Senegal, to jest moja druga wizyta w Senegalu, jest naprawdę, powiedziałbym, inny odbiór niż za pierwszym razem, kiedy byłem na południu Senegalu. Może dlatego, że spotkałem tutaj trochę Polaków, to ten odbiór troszkę jest przyjemniejszy. Pamiętam, że jak byłem na południu, to było naprawdę tak nieprzyjemnie, wręcz protesty, takie napięcie w ogóle w powietrzu, było naprawdę ciężko. Teraz tak wyjeżdżam z Senegalu z takim dobrym smakiem, powiedziałbym, naprawdę. Z dobrym smakiem. Udało się wynegocjować przednie siedzenie. Tutaj kolega, zdjęcie musi być. O, lecimy z drużyną. Zobaczcie, jak ziomki jadą. Kurde. Jesteśmy na granicy Karanga. To jest miasteczko najpierw Karanga. Tam dalej jest granica. Ciekawe, czy koleżka tam jedzie. Ziomek kozę na tym na sznurku sobie prowadzi. Kurde. Już mi się podoba.
Jednak jedziemy, jedziemy do przodu. Jeszcze kawałeczek i mamy granicę. Sorry, sorry. A, biegi mu tutaj. Przeszkodziłem w biegach. Plecak wziąłem tak na kolana.
هاتوا امبارح القريب ده آدم كربس ليبه ومشت في مدينة.
Or you are going to Gambia?
No, brother, I'm going to Gambia.
Yeah, you go to Gambia. But you leave the road.
Yeah. No, one second.
You want to pass.
No, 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 don't worry. I walking. I'm not to use transport. No, I don't walk, use motorbike. Szanowni Państwo, słuchajcie, tutaj jest za mną dosłownie granica z Gambią. Oddaliłem się troszkę, cofnąłem się, żeby nagrać tą końcówkę odcinka. Ze względu na to, że będąc tam już na granicy, no to wiecie, można dostać tak zwanego klapsa na twarz. Nagrywając. Czekajcie, chłopaki, ja tutaj przysiądę na tej beczce starej coli, bo powiem wam, że dzisiaj to ja się zmęczyłem. O kurde, jaka miękka, ty! Od tego, mordo, od tego jest miękka od słońca. Słuchajcie, ja z wami się żegnam serdecznie. Pozdrawiam was w ogóle z ciepłym sercem. Dziękuję, dziękuję za dzisiejszą drogę. Jest to pierwszy odcinek w sumie z serii gambijskiej. Myślałem, że dzisiaj przekroczę. Znaczy ja dzisiaj przekroczę, ale myślałem, że w odcinku przekroczę. Ale przekroczyłem po prostu czas emisji odcinka, więc nie przekroczymy razem w tym odcinku granicy z Gambią, tylko zapraszam was na kolejny odcinek, drugi. No więc łapeczka, komentarz i rzecz jasna podanie odcinka dalej to, że tak powiem, niczym słońce dla ciała, a wasze reakcje to są niczym paliwo dla sandałów, moi drodzy. Pozdrawiam was serdecznie kurczę, z Karanga, z granicy Karanga. No i co? I żegnam Senegal i jedziemy, no. Pozdrawiam. Czołem.
I'm a traveling spirit, I've seen many shores, from the West Pacific to the island of Kenya. They treat me like a son anywhere I go. And even though no one can tell, I still feel that I'm alone. I'm